Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Maciej, czyli Verde. Zapraszam na kolejny odcinek z Wiedźmina trzeciego. Czas kontynuować przygody Białego Wilka. Jesteśmy za Lipy, pora rozejrzeć się za kolejnym zleceniem wiedźmińskim. Warunek kolor winek i że do, podczas palenia kartofli biedny piesek ten potwór cmentarza nie Zlecenie kłopoty grabarza. Cześć piesek. Wiedźmin przyjął zlecenie przybite przez grabarza na tablicy we wsi Zalipie. Według ogłoszenia cmentarz grasował potwora, a ich ofiarą padło dziecko. Przekonam się, co się stało z tym uroczym malcem.
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
Jak polazłam po chrust do lasu...
Ech, nie słyszała, co myśliwy mówił. Jakieś licho w kniei grasuje.
A czym mam chatę ogrzać? Krowimi plackami? Nawet główien nie ma, bo bydło pokradli.
Jakieś choróbsko mnie bierze.
Skrzyp, skrzyp, sznurze, tańcuj duszko. Za skradzione trzy miedziaki dzisiaj wielki bal wyprawisz.
Ktoś mi zabrał lalkę.
Poucztują niemaluczko czarni krucy i robaki. He?
Przychodzę w sprawie zlecenia. Podobno macie tu jakieś kłopoty. Coś rozgrzebuje groby.
Żeby tylko! Na żalniku co i rusz jakieś się paskudztwo lęgnie. Powyżera co świeże i odchodzi.
Ostatnio znowu się zaczęło. Myślałem, byle po zmroku nie wychodzić, drzwi dobrze zamknąć, ale potem dzieciak zniknął.
Na cmentarzu?
Nie, z wioski. Kajtek taki mały, co to by sam tu nie zaszedł. A pod wieczór jakby kwilenie słyszałem.
Ale nie wyszedłeś sprawdzić, co się dzieje.
A co ja, głupi? Na potwory wiedźmin potrzebny.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
To uczciwa cena, jak za takie zlecenie. Ja się trochę na tym znam.
Sprawdzę, co tam się dzieje na cmentarzu. Gule rozkopały groby, a smród rozkładu zwabił dzikie psy. Ale ani gule, ani psy nie porywają dzieci. Rozgrzebany bez użycia narzędzi. Rozgrzebane motyką? Nie, widać ślady szponów.
Rozkopany grób całkiem świeży, a cuchnie starym trupim jadem. Ciekawe, dokąd zaprowadzi mnie ten smród. O!
Hmm, cokolwiek tu mieszka, wybrało dość nietypowe miejsce na leże. Skoro ten stwór potrafi używać narzędzi, jest rozumny, albo chociaż sprytny. Coś tu się gotuje. O, to chyba kość udowa dziecka. Magiczny krąg z czaszek. Najwyraźniej potwór dzięki nim czerpie siłę z miejsca mocy. To musi być baba cmentarna. Dzięki mocy czerpanej z czaszek poczuła się tak pewnie, że zaczęła zapuszczać się do wioski. Jeżeli zabiorę czaszki, będzie musiała pójść po nowe na cmentarz i tam ją dopadnę. Na pewno się wścieknie. Teraz wystarczy poczekać na nią w nocy na cmentarzu.
Złodziej zabrał czaszki, moje czaszki niech wykopie własne.
No i przyszła. Powieszę sobie twój łeb u siodła. Kończmy to. Tempo, tempo! Rusz się! Uuu.
E?
Przychodzę w sprawie zlecenia.
I co?
Załatwione. To baba cmentarna rozkopywała groby i porwała dziecko.
A właśnie, co z tym małym?
Dziecko nie żyje.
No, tak myślałem.
Co z nagrodą?
A, nie zapomniałem, nie. Naści i dziękuję za pomoc.
Bywaj.
Witajcie! Odkądeście te baby ubili na żalniku, taka cisza, że prawie czerwie słychać. Witajcie! Odkądeście te baby ubili na żalniku, taka cisza, że prawie czerwie słychać. Szukasz kłopotów?
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
Trzymam kończyliśmy krew niewinnego chłopczyka. Snajperni chłopczyka. Zimną wyspą. Dziękuję wam za wszystko, buziaczki na was, pa, pa.